Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz i zapraszam was do kolejnej reakcji. A dzisiaj kolejny debiut, kolejna k-popowa girl group ICHILLIN' z piosenką GOT YA. Co to będzie? Nie mam zielonego pojęcia. Nie widziałem żadnych zwiastunów, żadnych zdjęć, sampli, nic. Absolutnie zero, totalne. Także to po prostu zamiast gadać, to od razu sprawdźmy, co to będzie, co tu się będzie działo. I co? Napisy jakieś są? A, generowane automatycznie, czyli raczej nie będziemy używać. Wszystko good, wszystko good. Jedziemy. Coś mi to przypomina.
Hello, 내 이름을 불러 shout out. Run, 절대로 머뭇거리지 마. 준비되면 한 방 시원하게 날려보는 거야. Go, changing up. 도망가도 따라잡을 수 있지. 즐기는 건 어차피 내 맘이지. Ain't over till it's over, over. 속도를 높여. 날 보는 시선을 피하고 싶진 않아. 더 당당하게.
Fajny głos ma.
조금 다르면 어때? I'll be 저기 높은 곳까지.
<clears throat> Ty, to było fajne. Jak to szło? Zaraz, zaraz pokażę. To było fajne. Tak.
I don't care, no, I don't care. Don't worry, somebody like you, I don't care, I don't care. 내 맘대로 봐봐. I like it, I like it.
To tło. Trochę mi przywodzi na myśl Girls' Generation Genie, tak? One też miały właśnie, co były w tych żołnierskich ubraniach, czy marynarskich, nie wiem, też miały tło z takim gigantycznym sercem, nie? Bo bardzo mi to przypomina właśnie ten.
I got ya. I like it, I like it, oh, I got ya. Okay, 잡았다. Yeah.
Ogółem dziewczyny bardzo ładne.
Alright, 얼마든지 make up it. 자신 있음 기다려. 준비되면 한 방 시원하게 날려보는 거야. Go, Let's go, let's go. 어딜 가 I'm not done done. 다시 한 바퀴를 돌아 we're not done done. Time out은 없어 던져. 내가 먼저 너를 잡을 테니.
Nie wiem dlaczego, ale ona ma podobny vibe do Ryujin z ten ITZY. Nie wiem czemu, ale mam takie odczucie właśnie.
날 보는 시선들 피하고 싶진 않아. 더 당당하게 조금 다르면 어때? I'll be on my way. 저기 높은 곳까지. Don't worry, somebody like you, like you. I don't care, no, I don't care. Don't worry, somebody like you, like you. I don't care, I don't care. 내 맘대로 바빠. I like it, I like it, I got ya. 내 맘대로 바빠. Do I like it, do I like it? I got you now, bad, bad, bad. 우린 어쩌면 저 멀리 있는 꿈을 꿔 각자 느낌대로 가보면
No, dalej. Ona chyba będzie moją biaską tutaj.
아무리 뭐라 해도 아무리 멀다 해도 시선을 떼지 마. 언젠가는 닿게 될 테니. Don't worry, somebody like you, like you. I don't care, no, I don't care. Don't worry, somebody like you, like you. I don't care, I don't care. 내 맘대로 바빠. I like it, I like it, I got ya. 내 맘대로 바빠. Do I like it, do I like it, do I got ya. Yeah.
Wszystko? No. Kurde. Kurczę, kurczę. Powiem wam, ludziska. Naprawdę fajny debiut. Na pewno będę się przyglądać tej grupie, ale tak jak mówiłem, ta jedna blondynka. I mówię, każdy ma różne odczucia, tak? Nie wiem dlaczego, ale właśnie taki energia Ryujin z ITZY. Nie wiem, czemu od razu mi to przyszło na myśl po prostu. Było takie. Ale no nie. Piosenka bardzo fajna. Chociaż zwrotki, muzyka w zwrotkach Osobiście dla mnie trochę nudna się po jakimś tam czasie, tak? Bo to praktycznie ciągle jeden beat, jeden beat, jeden beat. Troszkę nudna mi się zrobiła. Zwrotki bardzo fajne. Teledysk super zrobiony. Mówię, te serca od razu Girls' Generation Genie. I co? I to by było chyba na tyle. Mi się bardzo podobało. Naprawdę super debiut. Naprawdę porządny, porządny na dość dobrym poziomie. Nie jest to, że jakaś tam może być. Nie, jest naprawdę spoko. Naprawdę spoko. Na pewno przyjrzę się bliżej tej grupie, w szczególności, żeby poznać dziewczyny. I to tak jak mówię, już chyba mam biaskę, ale nie jestem 100% pewien. Zobaczymy, co potrafię jeszcze. Ale mikrofon mi się wyczulił. Dobra, nieważne. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się to podobało, jeżeli zgadzacie się z moją opinią, albo nie, to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Miejcie spoko dzień z dobrą muzyką. I co? Widzimy się już niedługo. Siemano.